Jeśli lubisz proste przepisy, pokochasz ten gulasz jednogarnkowy. Koniecznie zapisz przepis na później i zaobserwuj profil. Dowolne mięso, ja wybrałam dziczyznę, pokrój w drobną kostkę i podsmaż na smalcu lub oleju kokosowym. Potrzebujemy świeże pomidory obrane ze skórki. Ja wykorzystuję patent nacięcia skórki pomidora i zanurzenia pomidorów we wrzątku na kilka minut. Dzięki temu skórka będzie bardzo łatwo odchodziła od pomidora, co ułatwi nam pracę. Obrane pomidory możemy pokroić w mniejsze cząstki. Tak przygotowane pomidory odkładamy do miski i przechodzimy do kolejnych warzyw. Będzie potrzebna cebula i czosnek. Ja użyłam dwóch cebul i sześciu ząbków czosnku. Cebulę i czosnek pokrój w drobną kostkę. Jeśli lubisz, możesz zmieniać proporcje składników, dodać więcej lub mniej jakiegoś warzywa. Następnie całość podsmaż na patelni na smalcu lub oleju kokosowym. A podsmażoną cebulę i czosnek dodaj do garnka z gotującym się mięsem. Następnie przygotuj cukinię, również pokrój ją w drobną kostkę i podsmaż na patelni. Wrzuć cukinię do garnka i teraz na koniec możesz już dodać przygotowane pomidory. Dopraw całość ulubionymi przyprawami. Gotuj całość pod przykryciem do miękkości mięsa. Po tym czasie gulasz jest już gotowy. Świeża natka pietruszki i gotowe!